Ja otworzę pudełeczkę, ale chcę misję zrobić najpierw. Jeden na dziesięć tysięcy wejdzie na, za dziewięćset. Oj, częściej trochę, ale no to jest fart po prostu, że trafisz, przebijasz. No. Strzelanie z burzaką na tym czołgu jest generalnie słabym pomysłem, jak tak widzę. Generalnie to jest, ten czołg jest głupi, po prostu. No, im jesteś słabszym graczem, tym bardziej go lubisz, taka jest prawda, nie? Im jesteś lepszy, tym bardziej masz wyjebane na ten czołg, bo to jest po prostu total R N G. I to nawet nie jest takie, takie R N G jak na K W dwa, gdzie masz po prostu łatwiejszy matchmaking i jest łatwiej robić nawet takim trollem. A ósemką jest ciężko. Zagraj se, nie wiem, zagraj se na przykład y, łohohoho na trollu na ósemkach, to zobaczysz, jak jest fajne granie na trollu na ósemkach. Jeszcze jakby to było przed zmianami w hekach, to byłoby okej, nie? To ten czołg mógłby być nawet przesadzony wtedy, ale ponieważ heki zostały zmienione... Kurwa, jak ja się zaświeciłem. Heki zostały zmienione, no to to nie jest już tak fajnie dla niego. Ja pierdolę. Żebym se nas spocił tutaj. On tu podjechał. Mogę stąd jechać od razu. Dlatego Dedu go lubi? Nie wiem, jak go lubi, to spoko, no. Że Dedu raczej nigdy nie grał pod wyniki, więc może dlatego go lubi po prostu. Nie wiem, ja, ja wolę takie czołgi, w których jestem w stanie coś zrobić samemu i wygrać bitwę i se fajnie strzelać i tak dalej. A to nie jest taki czołg. To jest kurwa jebane R N G. Raz ci się uda, a raz nie. Yo. Mnie nie, nie bawi samo, samo to, że se strzelę i uda mi się kogoś raz za dziewięćset na ruski rok trafić. Po prostu, no. A to jest taki czołg. Może Dedu gra dla takich strzałów. Nie no, granie na M-ki. Come on. Granie na M-ki, jeżeli ktoś jest kiepski w grę, no to może ma jakiś sens, ale Dedu w grę nie jest kiepski, no nie oszukujmy się, jest całkiem niezłym graczem wbrew pozorom. Statystyki ma całkiem dobre i, i zna się na tej gierce. Więc dla niego nie jest jakimś wielkim problemem granie pod M-ki, czy wbijanie M-ek na czołgach generalnie. No. Nawet jeżeli są jakieś trudniejsze czołgi, to jest kwestia bitew, aż ci w końcu siądzie taka bitwa, że robisz tą M-kę i tyle. No oprócz Eboli, która jest pojebana akurat. A on też miał dużo takich bitew, gdzie M-kę mógł spokojnie by dostać, ale mu brakowało, kurwa, jakichś groszowych spraw, jeżeli chodzi o expa. Po prostu niektóre czołgi mają na tyle wyśrubowane te M-ki teraz, że to musi być naprawdę mega dobra bitwa. Musi się wszystko idealnie ułożyć.
Widocznie mu odrobinę tego szczęścia zabrakło. Niepotrzebnie zbieram od niego te strzały. Było jakbym go mu zadawał te uszkodzenia bez zbierania tych strzałów. Wiesz co, obu pestek nie dostawałem tak z przebiciem. Jeszcze, ale też zauważcie, że tych kalibanów już praktycznie nie widać na randomach. Są, zdarzają się, ale jest ich naprawdę mało, nie? Bo po prostu ludzie już z nimi postrzelali, udało mi się zrobić tutaj strzały takie śmieszne. Tyle, no i nikt nie będzie tym grał na poważnie cały czas, bo to jest skarbonka, no. Ten czołg to jest po prostu skarbonka. Na tym nie zarobisz za bardzo kredytów, no. To jest taki czołg, który spoko, se przejedziesz parę razy, a potem i tak będzie stał w garażu. To po prostu nie jest zbyt dobry. Taka prawda. Ja wiem, że gra na A P kach. Ja też jak będę grał teraz, to będę grał więcej na A P kach. Bo powiedzmy, że już na tym się nabawiłem. Na H E kach czasem wchodzi, ale one są tak niepewne. Liczba strzałów gdzieś w działo za zero albo za zero w te, w gąsienicy jest za duża, no. Żeby to się opłacało, że ci raz na jakiś czas wejdzie z przebiciem i zadasz, yy, i zadasz dziewięćset uszkodzeń, bo przeważnie zadajesz mało. H E ki są tylko i wyłącznie sensowne, jeżeli masz rzeczywiście jakiś twardy czołg przed sobą, którego z A P K nie możesz ruszyć, no i to obijanie z H E ków, dobra, coś ci tam daje, jakieś uszkodzenia, ale... Ale tak całościowo, no to, to się nie opłaca nimi grać na dłuższą metę.
F M podkreślenie sześćdziesiąt cztery.
Mam nadzieję, że tego Ferdka tu nie ma, że pojechał z nimi. Oby. Ale myślę, że go tu nie ma. No i to jest elegancka bitwa na lisie, muszę przyznać. Może mnie Skoda zaraz zezłomuje. O.
Nope, kurwa. <laughs> Co za chłop. Myślę, że mnie zramuje i mu zabrakło. Nie pykło. <laughs> Oh my god, co jest? <laughs> Jaki fart głupi w ogóle. O, okazało się, że potężny Polak jest silniejszy, cięższy od, od małej Virgin Skody. Bo w moim czołgu siedzi Mefiak. I dlatego jestem cięższy od wszystkich czołgów. To się zdziwił, wszyscy się zdziwili. Ja, ja też. Dzięki F M za Subixa, dwadzieścia dziewięć miesięcy już, Jezu, też chłop nabił. W ogóle wy już macie tyle miesięcy, już tyle lat streamuję. Się tak zastanowię, ile to już czasu te streamy. Masakra jakaś. W życiu bym nie podejrzewał, że to tyle, tyle czasu będę to robił. Orła wrona nie pokona. Uuu, jak ten lorkom się tam rzucił na niego. Do zera wydoi. Że mnie ten L tak nie skasował. Kurwa! A, zjebałem. Dobrze mi powiedział, bo tak to bym sobie jeszcze może tego T pięćdziesiąt cztery postrzelał trochę. A nie, bo ten... A gdzie jest to? To jest... A tam jest. Okej. Dobra, nic, ale bitwa fajna w końcu jakaś. cztery i pół klocka nastukane. Tak, już tyle czasu żeruję na ludzkiej naiwności, jak widzisz. Tak, trzeba skończyć z tym i się wziąć za porządną pracę wreszcie. Najwyższa pora. Za bąbelki i tak dalej, nie? Znaczy ja to jest taki fan tak jak Godzilla. Nie, mnie ten czołg nie daje fanu po prostu zwyczajnie. Więc może tutaj jest problem, natomiast rozumiem, dlaczego niektórym... Z kim? Nie wiem. Z tobą, Paulinka. Eee... Mnie po prostu nie daje zabawy. Rozumiem, że niektórym daje, ale mnie nie i dlatego pewnie mam problem z tym czołgiem jakiś. Whatever, no. Każdy niech se gra czym chce. Ja w każdym razie nie polecę nikomu, żeby wydawał pieniądze na ten czołg. Siema Dawidos, cześć. Dobra, uchylę sobie trochę okno, bo gorąco.
<clears throat> Poszedłeś sobie smogu wpuścić? A w Ostrowcu nie ma chyba takiego problemu ze chociaż niedawno ktoś palił jakimś kurwa syfem, bo otworzyłem okno, to takim plastikiem zajechało, że oj. Siema Jobi, dziękuję bardzo za trzy miesiące Subixa, lepsze wiadereczko dla ciebie.
J O O B I jeden.
To już trzeci miesiąc, jak jesteś na... O kurde, tak dużo expa? Jak jesteś na... Na naszym ośrodku. W naszym ośrodku. Mi się wydaje, czy znowu tym plastikiem ciągnie. Możliwe.